Po roku prowadzenia kanału mogę zdecydowanie powiedzieć, że warto. Daje to mnóstwo frajdy i rozwija mnóstwo różnych umiejętności. Między innymi planowanie, zarządzanie czasem, umiejętności analityczne, wykorzystanie SEO, kreatywność, a do tego całe mnóstwo umiejętności technicznych związanych z obróbką filmu i tworzeniem grafik. Co jeszcze? Pewność siebie, odwaga, to wszystko rośnie z każdym jednym filmem, także dla samego tego już warto. Uwaga, wcale nie trzeba publikować filmów raz w tygodniu albo częściej, tak jak radzą niektórzy. Ja publikowałam swoje filmy co 2 tygodnie, a pomiędzy najczęściej pojawiał się short. I w ciągu roku uzbierałam 1000 subskrybentów. W ogóle bardzo dziękuję moim subskrybentom za zaufanie, za to, że chcecie się uczyć ode mnie, poświęcając swój cenny czas. Pamiętaj, absolutnie najważniejsza jest regularność. Jak co tydzień, to co tydzień. I stała pora. U mnie jest to godzina 18. Oczywiście cały czas należy coś udoskonalać, tak żeby każdy kolejny film był troszkę lepszy od poprzedniego. I tu cenna rada ode mnie. Zanim zaczniesz publikować, obejrzyj kilka tutoriali, żeby nie popełniać błędów, bo potem trzeba wracać, poprawiać, a to zajmuje czas. Kolejna bardzo ważna rzecz, której się nauczyłam. Nieżyczliwi ludzie Cię nie zjedzą. Oczywiście pojawią się negatywne komentarze, ale tak jak w życiu, chodzisz do pracy, do szkoły, narażasz się na krytykę, tylko na co dzień dostajesz ją w twarz. Tutaj czytasz sobie komentarz, masz czas ochłonąć, zareagować, zdecydować, czy i jak odpiszesz. Najważniejsze to nie skupiać się na dwóch, trzech niezadowolonych, tylko na całej reszcie wspaniałych, życzliwych osób, które Cię obserwują. Ok, co publikować? Shorty czy dłuższe filmy? Jedno i drugie. Shorty dają zasięgi, pojawiasz się na kontach nowych osób, natomiast dłuższe filmy tworzą zaangażowanie i dają Ci więcej subskrybentów. Także i jedno, i drugie. No i myślę, że niektórzy się zastanawiają, czy już zarabiam na moim kanale. Otóż nie. 1000 subskrypcji jeszcze nie daje monetyzacji. Ona przychodzi w momencie, kiedy masz 4000 godzin obejrzanych Twoich filmów. Jeśli chodzi o tą drugą wartość, to jestem nieco za połową, także jeszcze troszkę do tej monetyzacji. A jeśli chcielibyście zobaczyć, jak to wszystko wygląda od kuchni, dajcie znać, może nagram film na ten temat. A jeżeli macie jakieś uwagi, dzięki którym mogłabym lepiej prowadzić mój kanał, to koniecznie dajcie znać. A tymczasem ściskam Was. Pa!